Witam Państwa bardzo serdecznie na dwudziestym czwartym spotkaniu noworocznym Samorządu Ostrowi Mazowieckiej. Każde spotkanie ma mocniejsze i słabsze punkty. Mocniejszy punkt za nami, słabszy przed Państwem. Ale postaram się nie za długo, przynajmniej nie tak, nie w takim wymiarze jak ten punkt, który jest za nami. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za przyjęcie naszego zaproszenia. dwudzieste czwarte spotkanie, a więc całe pokolenie spotkań, wielka historia, wiąże się ona z odrodzeniem samorządu, z całym okresem po rewolucji osiemdziesiątego dziewiątego roku. Kontynuujemy te spotkania, bo są czymś wartościowym, wrosły w naszą historię i są takim dorocznym, znaczącym wydarzeniem i spotkaniem środowisk, które mają największy wpływ na kierunki, decyzje podejmowane w mieście, czy to w instytucjach publicznych, czy to prywatnych. W grudniu ubiegłego roku objąłem funkcję burmistrza Ostrowi Mazowieckiej. Niespełna rok temu w tym samym właśnie miejscu mówiłem o tym, co zdążyliśmy zrobić przez dwa miesiące, a także przedstawiałem plany na przyszłość. Między innymi mówiłem o tym, że dzięki porozumieniu w Radzie Miasta budżet na dwa tysiące piętnasty rok został uchwalony, uchwalony już w grudniu i to jednomyślnie. Dokładnie taką samą sytuację mamy dzisiaj. Odważny, inwestycyjny budżet na rok dwa tysiące szesnasty został uchwalony przez wszystkich radnych, którzy byli obecni na sesji budżetowej. Za to zrozumienie potrzeby zgodnego współdziałania Rady Miasta i Burmistrza Miasta na rzecz profesjonalnego zarządzania samorządem Ostrowi Mazowieckiej składam wszystkim Państwu radnym serdeczne podziękowanie. Od początku deklarowałem, że celem nadrzędnym jest dla mnie uczynienie z naszego miasta dobrego, perspektywicznego miejsca do życia zarówno dla grup społecznych, jak i jednostek.
Miasta, w którym młodzież będzie chciała zakładać rodziny, a osoby starsze będą miały opiekę i poczucie bezpieczeństwa. Dzieciom w wieku szkolnym damy atrakcyjną i na wysokim poziomie edukację, a ich rodzinom nie zabraknie środków pozwalających na uczestnictwo w szeroko pojętej kulturze i rekreacji. Chcę także, aby nasze miasto stawało się coraz bardziej atrakcyjne również dla osób spoza Ostrowi Mazowieckiej. Chcę, abyśmy nie zapomnieli o tych spośród nas, którzy, którym brakuje może dachu nad głową lub środków do życia. To ambitne cele, ale jak sądzę, tylko licytowanie wysokich stawek może Ostrowi przynieść wyraźny wzrost gospodarczy i społeczny. W pojedynkę nie da się tego zrobić. Konkurencja miast jest zbyt silna, a dostęp do kapitału zbyt trudny, aby rozpraszać siły na prowadzenie długotrwałych sporów o sprawy trzeciorzędne. Dlatego istotny jest dla mnie dialog z różnymi grupami społecznymi, w tym biznesem i ekspertami. Konieczne jest też poszukiwanie wiedzy i dobrych praktyk w innych samorządach oraz wszędzie tam, gdzie to tylko możliwe. Tylko innowacyjne myślenie i ofensywne działanie zwiększy nasze szanse na Mazowszu i w Polsce. Zgodnie z zapowiedziami formułowanymi już w programie wyborczym w dwa tysiące czternastym roku zorganizowaliśmy Ostrowskie Forum Rozwoju, które jako jedno z przedsięwzięć służy realizacji tych celów. Wzięli w nim udział eksperci, samorządowcy oraz, co szczególnie cieszy, bardzo liczne grono przedsiębiorców. Forum współorganizowaliśmy z fabrykami mebli Forte S A oraz Bankiem Spółdzielczym w Ostrowi Mazowieckiej. Forte jako firma o zasięgu europejskim ma w naszym mieście swoją centralę, a Bank Spółdzielczy jest tu obecny od niemal stu dwudziestu lat i należy do najmocniejszych banków sektora spółdzielczego w Polsce. Bardzo dziękuję za to wspólne, perspektywiczne przedsięwzięcie. Jego integralną częścią są eksperckie panele na ściśle określone tematy zorganizowane między dorocznymi spotkaniami. Pierwszy taki panel odbył się w grudniu i dotyczył terenów inwestycyjnych i promocji gospodarczej naszego miasta.
Ze spotkań w gronie przedsiębiorców, samorządowców, ekspertów wynika jasno, że nasze patrzenie na rozwój miasta musi mieć charakter całościowy. Musi obejmować zarówno budowę dróg wraz z towarzyszącą im infrastrukturą i przyjazne zagospodarowanie przestrzeni miejskiej, jak też zapewnienie możliwie najwyższego poziomu oświaty, bogatej oferty kulturalnej, rozrywkowej czy sportowej i rekreacyjnej. Oczekiwania różnych środowisk korespondują z naszymi celami i podejmowanymi działaniami. Aby to zobrazować, przytoczę kilka faktów z roku dwa tysiące piętnastego. Oddaliśmy do użytku dziesięć nowych ulic. Przygotowaliśmy dokumentację na budowę kilkunastu kolejnych, które będą realizowane w roku bieżącym i kolejnym. Wykonane zostało około dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych chodników. Najbardziej efektowne są zmiany przy ulicy Kościuszki, przy, uli-, przy Liceum Ekonomicznym, gdzie przebudowę chodnika połączyliśmy ze stworzeniem nowych miejsc parkingowych i przeprojektowaliśmy zieleń. W celu poprawy bezpieczeństwa powstało trzydzieści nowych punktów świetlnych, a całość oświetlenia miejskiego była na bieżąco konserwowana. Realizowaliśmy nowatorski, pilotażowy dla Ostrowi Mazowieckiej program obniżania kosztów oświetlenia miejskiego, który wykazał oszczędności na poziomie trzydziestu procent. W wyniku tego podjęta została, podjęta została decyzja o przeprowadzeniu audytu energetycznego w tym zakresie dla całego miasta oraz wprowadzenie technologii pozwalającej na oszczędzanie energii. Działania te obejmie, ob-, działania te będziemy realizowali w najbliższych trzech latach. Wielkim przedsięwzięciem jest inwestycja w gospodarkę odpadami. Kontynuowana. Pierwsze etapy były realizowane już przez moich poprzedników. Dokończyliśmy pierwszy etap za sześć milionów, zrealizowaliśmy drugi za około trzynaście i pół. Aktualnie trwają procedury odbiorowe. Ogółem pierwszy i drugi etap uzyskał dofinansowanie na około osiem i pół miliona złotych. Podjęliśmy też szereg działań, aby wykorzystać wielką szansę Ostrowi, jaką są realizowane przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad inwestycje w drogi krajowe S osiem i S sześćdziesiąt jeden, czyli Via Baltica. Praca w tym zakresie jeszcze przed nami.
W, w roku dwa tysiące szesnastym będziemy kontynuować te działania z jeszcze większą intensywnością. W budżecie, o którym już wspominałem, zaplanowaliśmy prawie szesnaście milionów złotych na inwestycje, co stanowi dwadzieścia procent wszystkich wydatków. Co chcemy zrobić? Planujemy wybudowanie dwudziestu nowych ulic. Wśród nich jest ciąg ulic Bursztynowa, Bielska, Szpitalna. To jest ciąg łączący dwie drogi, drogę wojewódzką na Małkinie i drogę powiatową właśnie Dubois przy szpitalu. Z dużym parkingiem przy szpitalu powiatowym za prawie cztery miliony złotych. Na jej realizację już pozyskaliśmy dofinansowanie w kwocie prawie dwóch milionów. Duże potrzeby w zakresie mieszkań socjalnych powodują konieczność szybkiego działania. Rozpoczniemy nadbudowę na trzech budynkach przy ulicy Wołodyjowskiego. Proces inwestycyjny zaplanowany jest na dwa lata. Przy okazji nadbudowy przeprowadzimy gruntowny remont tych bloków. Dzięki temu przybędzie dwanaście mieszkań socjalnych w najbliższych, jak mam nadzieję, dwóch sezonach. Inwestycja zostanie zrealizowana przy udziale środków finansowych Banku Gospodarstwa Krajowego. Planujemy też wykonać głęboką termomodernizację budynków użyteczności publicznej, co ma przynieść znaczące oszczędności w zakresie ich eksploatacji. Dla rozwoju miasta niezwykle istotny jest wysoko, wysoki poziom usług z zakresu kultury, sportu, rekreacji. Dzięki zaangażowaniu Rady Sportu w nowo powołanym składzie przygotowaliśmy i przyjęliśmy strategię rozwoju sportu. Dokument, który wyznacza najważniejsze w tym zakresie kierunki. Stąd między innymi wynikają plany inwestycji sportowo-rekreacyjnych. Budowa lodowiska przy ulicy Trębickiego, budowa, przepraszam, przebudowa stadionu przy ulicy Warchalskiego w celu przystosowania go do współczesnych wymogów. Żużel z lat sześćdziesiątych na bieżni zastąpiony zostanie nawierzchnią tartanową. Stadion zostanie doświetlony, a murawa będzie miała nowoczesne nawodnienie. Inwestycje zrealizujemy tylko w przypadku otrzymania dofinansowania z budżetu Ministerstwa Sportu, o co się oczywiście staramy. Planujemy również budowę siłowni plenerowych Pracujemy też nad możliwościami wykorzystania środków unijnych do budowy ścieżek rowerowych. Z inicjatywy i ze środków Fundacji Pamiętamy powstał w Ostrowi pomnik, pomnik poświęcony pamięci żołnierzy niezłomnych ziemi ostrowskiej. Przy okazji wzniesienia pomnika poddaliśmy rewitalizacji skwer przy głównym ostrowskim skrzyżowaniu. Dzięki temu miejsce to, urządzone w latach siedemdziesiątych, nabrało nowego blasku. Ostrów Mazowiecka ma niewiele budynków zabytkowych, a te, które posiadamy, są często w bardzo złym stanie. Doprowadzenie ich do świetności wymaga wielkiego nakładu pracy i środków. Z tego powodu postanowiliśmy podjąć starania, aby uzyskać środki zewnętrzne na remont budynku tak zwanej starej elektrowni przy ryneczku, budynku Jatek oraz Miejskiej Biblioteki Publicznej. Dwa pierwsze zostałyby zaadaptowane na potrzeby związane z kulturą oraz dziedzictwem narodowym. Gdyby nasze starania były uwieńczone sukcesem, to dofinansowanie wyniosłoby osiemdziesiąt procent. Jest to wyjątkowo atrakcyjny program wsparcia. W przyjętym jednomyślnie budżecie miasta na ten rok znalazło się też zadanie inwestycyjne w postaci zakupu działki przylegającej do ogródka jordanowskiego o powierzchni prawie trzech tysięcy metrów kwadratowych, na której stoi oryginalny dom rodziny Marii Ostrowskiej, żony rotmistrza Pileckiego. To właśnie w Ostrowi Mazowieckiej, w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, a więc osiemdziesiąt pięć lat temu, miał miejsce ślub rotmistrza Pileckiego z Marią Ostrowską. Tu między innymi w latach wojny i po wojnie przebywała Maria Pilecka z dziećmi. Obecnie przygotowywany jest projekt mający na celu pozyskanie środków na dostosowanie obiektu na potrzeby ruchu turystycznego oraz do prowadzenia edukacji historycznej. Prowadzimy też rozmowy z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego w sprawie partnerstwa w zakresie realizacji tego długofalowego projektu. Jeśli zostanie on zrealizowany, dom rodziny Pileckich może się stać siedzibą Ośrodka Dokumentowania Dziejów Ostrowi Mazowieckiej i Północno-Wschodniego Wschodniego Mazowsza.
Niezależnie od pozyskanych środków w ramach działań ośrodka w maju tego roku planujemy rekonstrukcję ślubu Witolda i Marii Pileckich. Sądzimy, że wydarzenie to będzie ewenementem w skali kraju. Już dziś serdecznie wszystkich Państwa na to wydarzenie zapraszam. Budowanie dobrych relacji w samorządzie budowaniu służy przejrzyste i otwarte komunikowanie się z mieszkańcami. Wydajemy regularnie co dwa miesiące biuletyn miejski ostrów mas kropka p l. Uruchomiliśmy możliwość bezpośredniego kontaktu elektronicznego z burmistrzem poprzez skrzynkę Napisz do burmistrza przez stronę internetową samorządu. Uruchomiliśmy możliwość bezpośredniego, zainicjowaliśmy Ostrowskie Forum Rozwoju, prowadzimy spotkania konsultacyjne z, mieszkami, z mieszkańcami budowanych ulic. Umożliwiliśmy mieszkańcom <clears throat> głosowanie w sprawie wyboru Gwiazdy Dni Ostrowi poprzez Facebooka. Dodam też, że trwają prace nad wdrożeniem tak zwanego budżetu obywatelskiego. Przedstawiłem Państwu najistotniejsze działania minionego roku oraz plany na rok bieżący i kolejne. Pragnę podkreślić, że najwyższ-, z najwyższą powagą traktuję zobowiązania wynikające z programu wyborczego z dwa tysiące czternastego roku. Ufam, że dzięki ich realizacji Ostrów stanie się miastem dobrym na przyszłość. Liczę na Państwa współpracę w tym wielkim dziele. Kończąc, składam Państwu, Państwa rodzinom oraz współpracownikom z instytucji czy firm, które reprezentujecie, życzenia realizacji planów osobistych i zawodowych. Życzę siły i wytrwałości w pokonywaniu przeszkód oraz wielu powodów do satysfakcji. Przekazuję z radością serdeczne pozdrowienia i życzenia na Nowy Rok od Jego Magnificencji rektora Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, księdza profesora Stanisława Dziekońskiego, posła do Parlamentu Europejskiego pana Zbigniewa Kuźmiuka oraz posła szefa Komitetu Stałego Rady Ministrów pana Henryka Kowalczyka. Dziękuję Państwu za uwagę.